Tak, to prawda, że świat jest zestresowany, ale prawdą też jest, że tylko ja wewnętrznie mam kontrolę swoich myśli i swoich emocji. Nikt nie ma tej kontroli nad tobą. To ty i tylko ty myślisz w swoim umyśle, nikt inny. To tylko ty dajesz sobie pozwolenie na te myśli, które masz. Tak, mamy około 3000 myśli na temat różnego rodzaju postaw negatywnych, pozytywnych. 3000 to jest dosyć dużo w każdym prawie języku świata. I wiecie dlaczego tak jest też trudno przejść, prawda, temu światu na spokój? Dlatego, że 2000 myśli, 2000 słów jest negatywnych, a tylko jeden około pozytywnych w każdym z języków świata. Czyli oczywiście już tutaj mamy pewnego rodzaju nierównowagę, negatywność i pozytywność, ale my wybieramy. My wybieramy, nikt nie wybierze za Ciebie Twojej drogi, Twojego zdrowia i życia. Nikt. Nikt, bo widzę ludzi, którzy mają po 86 lat, którzy doszli do zdrowia i nikt mi nie powie, bo nie uwierzę, że nie można. To jest postawa naszych decyzji, naszego wyboru. To jest mój pies, kochani, którego uwielbiam i kocham. Także mam nadzieję, że Wam nie przeszkadza, bo ja uwielbiam każdy aspekt jego wszystkiego, kim jest. A więc mamy pierwsze piękne, spokojne zasady na przeżycie nowego, jutrzejszego dnia. Mam nadzieję, że niektórzy z Was notowali. Mam nadzieję, że niektórzy z Was większość zapamiętali. Cokolwiek robicie i w sposób, jaki będziemy tworzyć ten nowy sposób na przeżycie najpiękniejszego, bogatego, radosnego życia jest Waszym wyborem. Jest w Waszych rękach, jak to się mówi. Także nie mówię, że żałuję Lat przeżycia innego rodzaju, dlatego że gdyby nie było bólu, nie było tych rozterek, nie byłoby tej negatywności, nie byłoby tych przepaści w moim życiu. Wiem, że nigdy nie starałabym się dojść do lepszej kontroli, bo tylko ja mogę mieć kontrolę, do lepszej kontroli swojego zdrowia i życia. Także gdziekolwiek jesteście, to jest wasze słuszne miejsce, w którym jesteście. I nie porównujmy się do nikogo, że ktoś miał mniej przeżyć, a jest w lepszym miejscu, czy coś podobnego. Porównywanie od razu spisuje nas na jakiegoś rodzaju mniejsze czy większe niepowodzenia. Jesteśmy piękni tacy, jacy jesteśmy. Jesteśmy silni, a nawet jak nie czujemy jeszcze tej siły, to jeżeli oddychasz i jesteś z nami, masz tą siłę, bo chciałeś włączyć ten nowy program. Chciałeś być z nami, więc jest ta piękna duchowość w Tobie, która rozwija się i która nabierze pięknych kolorów, bogactwa. I do tego wszystkiego potrzeba nam właśnie tego spokoju, o którym dzisiaj i którym dzisiaj rozpoczęłam nasze bycie wspólne razem. Czyli powtarzanie, tak, i będę powtarzać dosyć często, ponieważ powtarzanie jest jednym z najwłaściwszych, najwartościowszych kroków, rytuałów, bo musimy stworzyć rytuał w wejściu na najbogatszą ścieżkę życia i zdrowia. Powtarzanie, tak każdy się uczy. Dziecko musi wstać ileś razy, prawda? I upaść kilkadziesiąt, zanim zacznie chodzić albo biegać. To jest wszystko proste. Tylko musimy przejść właśnie na tą prostotę rozumienia. Na prostotę. Bez skomplikowanych rytuałów, bez wielu, wielu rytuałów w ciągu jednego dnia. A teraz jak słyszycie mlaskanie, to nie ja, tylko mój pies z boku. Nie może odejść ode mnie, ja też od niego, bo go kocham. Kochani, więc oddechy. Dla każdego, kto czuje się zestresowany, jednym z najbardziej właściwych, najbardziej naukowych podejść i najbardziej właściwych praktycznych podejść dla naszego zdrowia, dla naszego spokoju, dla wszystkich, którzy odczuwają stres w ciągu dnia, Będzie oddech spokoju, oddech harmonii, oddech równowagi, ponieważ tak jak wspominałam i wspominać będę, dlatego że powtórzenie jest najlepszą naszą nauką. Jeżeli powtórzymy raz, nic się nie stanie. Jeżeli powtórzymy 10, cudownie, ale niewystarczająco. Także dlatego mamy tych kilka dobrych albo kilkanaście tygodni. Dla niektórych miesięcy, a dla niektórych będzie to pejzaż wspaniałego, pięknego życia, dlatego że za jednym pociągnięciem kreatywnego działania wejdziemy w spektrum pięknej fali odczuć, uczuć, biochemii życia wewnętrznego, czyli zdrowia, a więc oddech. Możemy mieć oczy otwarte, bo ktoś wspomniał, tak, udziela się panika. Dlaczego się udziela panika komuś? Dlatego, że przez miesiące, lata powtarza pewnego rodzaju wzór mentalno-emocjonalny, czyli myśli i emocji. Kiedy się powtarza, tak jak każda komórka potrafi powtarzać, ponieważ stwarza około 100 trylionów połączeń z inną komórką. Jeżeli to są te same połączenia, jest ten sam albo podobny rodzaj paniki. Także nie będziemy powtarzać paniki, ponieważ wejdziemy w układ przywspółczulny, czyli relaksacji naszego umysłu. Więc patrząc prosto albo zamykając oczy, powiemy sobie, że mamy 2 minuty na oddech spokoju. Mówi się naukowo, że mniej więcej od 68 sekund następuje już bogata zmiana biochemiczna. Gdzie? W każdej z naszych komórek. 68 sekund to jest początek i utrzymać ten oddech dłużej. To jest nasze pierwsze wyzwanie. A więc patrzymy prosto albo zamykamy oczy. Bierzemy wdech nosem i możemy robić pauzę albo nie robić i wypuścić oddech na 5. Teraz niektórzy znawcy mówią, liczymy oddechy, niektórzy mówią, nie liczymy oddechów. Ja jestem za tym, żeby nie liczyć dla siebie, ale jeżeli to Wam pomoże w pewnego rodzaju utrzymaniu się w rytmice tych oddechów, spróbujcie Wy dla siebie. Innym wzorcem oddychania będzie wdech, powiedzmy, na tyle, na ile możesz ten oddech nabrać. I też chciałabym wspomnieć, że zapomnijmy na chwilę o przeponie. A Pomyślmy, że mamy serce, które jest regulatorem na dobrą sprawę wszystkich najważniejszych naszych biochemicznych reakcji i spójności systemu neurologicznego, sercowo-naczyniowego, hormonalnego, trawiennego, kostnego, mięśniowego i o każdym innym, o którym zapomniałam. To serce jest, to nie jest przepona. Więc może skupmy się na sercu i na oddechach serca dla spokoju. Więc wyobraźmy sobie to serce, to piękne nasze serce. Możemy położyć dłonie na sercu i bierzemy głębszy wdech. Możemy mieć oczy zamknięte, oczy otwarte. Bierzemy wdech na tyle, na ile czujemy, że chcemy. Mała pauza albo bez pauzy i dłuższy wydech niż wdech albo takiej samej ilości sekund. Z reguły robię ustami otwartymi, ale nie ma nic złego w tym, żebyście robili nosem. To jest sprawa znowuż waszego wyboru. I teraz utrzymajmy się w tym wdechu i w tym wydechu na najmniej 68 sekund, ale nikt nie będzie liczył tych sekund. Czyli możemy dla spokoju swojego umysłu, bo umysł lubi czasami chaotyczność, jak jeszcze nie daliśmy mu drogi spokoju, po której będzie oczywiście potem już racjonalnie, świadomie sobie tworzył dla nas spójne życie względem naszych intencji. Także póki co możemy nastawić zegarek, możemy nastawić cokolwiek, co nam da malutki alarm, bo mózg czasami mówi, ja nie mam czasu na te oddechy, a my mu powiemy, wiesz co, nie denerwuj się, nastawię zegarek powiedzmy na 2 minuty, na półtorej minuty. A jak już te półtorej minuty minie, 2 minuty, kończymy oddechy i mózg powie, no dobrze, no te półtorej minuty to ja mogę ustąpić, czy 2 minuty. Także dla tych, u których mózg mówi, nie mam czasu, prawda, strata czasu, mózg może wszystko powiedzieć, ponieważ ma swoją bibliotekę pamięciową, tak? Także będzie mówił to, co pamięta, ale my chcemy mu dać inny wzór pamięciowy, więc rozpoczynamy oddechy spokoju dla niego i dla całego naszego organizmu. Więc włączamy, powiedzmy, budzik, nie budzik, nie budzik, cokolwiek włączymy, jakikolwiek alarm, tak? I teraz wiemy już na pewno, że ten alarm będzie dawał sygnalizację, więc my się nie musimy stresować, że będziemy za długo oddychać, czyli będziemy za bardzo spokojni. Oczywiście nie musimy tego robić, ale tak jak mówię, mamy i będziemy mieli różnego rodzaju sposoby. I dla każdego będzie ten sposób indywidualny, każdy sobie wybierze ten, który będzie lubiał najgłębiej dla siebie.
Więc wtedy z otwartymi albo zamkniętymi oczami ja też robię te wdechy i wydechy, nawet jadąc samochodem, bo nie zamykam oczów, prawda? Wiadomo. Mam oczy otwarte, wchodzi we mnie głęboki spokój biochemiczny. Tak, bo to chodzi o to. W biochemii spokoju, reakcji biochemicznych spokoju, mamy równowagę hormonów, no bo zaniżamy kortizol, tak? A kortizol, no to jest hormon, ja mówię, rozróby wszystkiego, co tylko może, wszystkich innych hormonów, hormonów spania, melatoniny, hormonów bólu. Trudno, żeby kortizol szedł w parze z endorfiną, prawda? Który zaniża nam ból. Także my musimy wybrać właśnie ten oddech. Powinniśmy wybrać, nie musimy, powinniśmy wybrać oddech spokoju, żebyśmy odczuli, że każdego dnia, kiedy wkomponujemy tylko i wyłącznie na początku ten pierwszy rytuał dla ludzi, którzy mają panikę, mają strach, frustrację. Oddech spokoju, bo spokój będzie naszym preludium wiodącym w melodii naszego zdrowia, kochani. Ten oddech twórzmy codziennie, gdzie tylko nam się uda. Nic więcej nie zmieniamy na razie. Zaczynamy od czegoś pięknego, bardzo łatwego. I najmniej, kochani, 3 rytuały oddechu spokoju. Najmniej, tak. Najmniej mózg nie jest przyzwyczajony jeszcze do nowej biblioteki pamięciowej. My musimy mu włożyć tą nową pamięć, czyli co wytworzymy, to będzie pogłębione w komunikacji pomiędzy neuronami. Jak pamiętamy, mamy tej komunikacji pomiędzy dwoma neuronami około 100 trylionów. Musimy stworzyć trochę, prawda? Czyli oddechy spokoju. Moim życzeniem dla Was jest, aby przekazać Wam tą edukację, tą spójność życia wewnętrznego, która sprowadza się właśnie do medycyny holistycznej, medycyny integracyjnej, która kocha spójność, nie potrafi podzielić i oddzielić systemu neurologicznego umysłu od serca, bo nie ma takich podziałów. Wszystkie nasze systemy działają razem i działają pod dyktando naszej emocjonalności. To jest najbardziej wykwintny rodzaj biochemii, który prezentuje nasze serce, nasze uczucia, nasze emocje. Prezentują hormonom, genetyce, systemowi trawiennemu, czyli na dobrą sprawę. To, jak się czujemy, jest kwintesencją wszystkiego.
Także krok po kroku od dzisiaj zaczniemy wspólną drogę wchodzenia na piękny, łatwy, bogaty sposób przeżycia tego życia, nie tylko przepchnięcia przez nie. Także zapraszam ze mną do spotkań, które będą zbudowane względem Waszych potrzeb, Waszych pytań. A ja ze swojej strony zrobię wszystko, żeby odpowiedzieć. Jak nie na wszystkie, to na 90%. Także z miłością i świadomością głęboką pozdrawiam Was serdecznie i do następnego razu.